No jak się odrodziłem i podszedłem do nich.
Ale on to...
Chujowo.
Let's go! A my jesteśmy obok siebie, panowie, kur...
Do mnie dojdzie to...
Cześć, cześć, jesteśmy obok siebie!
<laughs> Rere kumkum jak jest. Nie zabiłem go, nie zabiłem go, jestem... <laughs> Rammus, kiedy ja nie mam erki, na której kurwa jesteśmy tylko zdani na nią. Szkoda, naprawdę, kurwa, szkoda! On jedzie, on jedzie, piłkarz jedzie. O, Kamil, oni chcą mojej dupy. No weźcie, kurwa, się odpierdala, no. Nie no, on tu jedzie, on to jedzie, on mnie wjechał we mnie. Nie wiem. No on mnie goni, goni, no kurwa, przecież to jest takie niesprawiedliwe do chuja, no. Nie wiem, no co ja miałem zrobić? No wszystko zrobiłem, co mogłem.
Encara Messi, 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 encara Messi.
No, proszę was. Nie, no taki team, no ktoś ich musi wybić, bo my ich, bo my ich nie wybijemy, kur... Nie pierdol. Niedźwiedzia matka. Niedźwiedzia matka! <laughs>
Kurwi stanął.
Nie dostaniesz mojej dupy. Albo nie, albo on mnie rozp... Ja nie mogę zginąć! Co za... <laughs> Ej! No zostaw mnie tym dżinem, kur...
Aj.
Oj.
Nie! Się... Ale cię kopnął. W dupę.
No ja pierdolę! O, Z, Z, kur... Z, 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 Z. Powiedz to, powiedz to trzy razy.
C, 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 C,
<laughs> O, ja się zbugowałem. <laughs> Ja jestem kurwa... Mim w ścianie. Dobra, wygraliśmy, wiesz o tym? Ty masz kurwa Guinsoo. Ja mam kurwa Gizmo. <laughs> Wypie! <laughs> Ja pie... Jaka chińska Vayne. Ale wykorzystała kurwa infrastrukturę. <laughs> Skopa dostała mała dziewczynka, kurwa. Ty. A ty awczą czy co? <laughs> Odpocząć musiałeś. O Jezu, ja się wymiotuję. Wymiotuję, będę wymiotował. S?
Pierdol się. Na pewno nie dotrwamy.
Ale cię kurwa tak zesnajpiłem! O, Panteon jest generalnie mocny.
Ekto i Panteon.
A on ma raid bossa, to wy go rozpacie.
Panteon jest generalnie mocny.
<laughs> O! Co jest kur... Co on mi zrobił?
Nie, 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 nie.
<laughs> Niemcy są wyzwane. Chcecie grać dalej? <laughs> Mogę się nie ruszać.
Mam czujkiem.
Dobra, nie ruszam się.
Ruchamy go.
Napiszę do niej tak, lag. Kur... <laughs> Zabijcie mnie!
Dobra, jak łatwo, jakie noby.
Mam nadzieję, że wygracie, bo ja właśnie pozbawiłem się kurwa tytułu dla was. Kurwa, siódme miejsce!
No i O P.
Nie no, mogłem was rozjechać. Która to ona? Dominik, która to ona? A teraz zagrajmy w grę Która to ona? Odpowiedź A. Kostas czterdzieści dwa. Odpowiedź B. Kostas czterdzieści dwa. Odpowiedź C. Jason Derulo. Piszcie w komentarzach. Macie czas na trzy, dwa, jeden. Ona. <laughs> To prawidłową odpowiedzią był tak! Jason Derulo!
A on jest w ogóle pod A P i on ma taki tyle healtha i wszystkiego.
No, no jest, dobra, dobra, skąd ona? Chłopco, który lajkę chowa kurwa z Infinity Edge'em, ty. I jeszcze miecza Troxa ma. Skur... On mnie...
Czemu on ma... Aha.
No kurwa, ile ty masz tych herek, śmieciu pier... Kurwa, chłop trzecią erkę zużywa, no.
Nie wiem, jeden z...
Wypierdalaj z tym Zedem, kurwa, banuj Zeda już tylko, no. Uch, chodzi z tym championem, no. Czemu ty latasz?
Hi.
Ty jesteś kurwa...
Ja jestem kurwa...
Gangplank jest A P, z czego na P bije, kurwa? Zerki?
Z archiwu.
Zerki, to jest zdrobniałe imię dla Zeri.
Świetlana mi to przywoziła.
Świetlana przyszłość przed nią.
Moja wola, moje dłonie.
Ale w sumie Talię też pierwszy raz widzę na tym trybie.
No to ciekawe jak na to, że grasz w tą grę kurwa dwanaście lat. To jest pierwsze miejsce. Od dołu.
Trafić w roślinę, żeby ją...
Ona się leczy więcej niż twój stary na weselu. Chłop myśli, że to ugra. Jak to ugrasz, robi ci loda. I to jest kurwa sto procent prawda. Spiąłeś się aż. <laughs>
Bye, have a great time.
Wow! Ale łajną! <laughs>
Zabiłem byka, cóż to dla mnie by...
Ty co on jeździ dupą?
Hmm.
Podanko. O, podanko. On jest zastakowany jak psie jaja. O.
Ty nie kupiłeś itemu nawet.
Puf, nie masz oczu?
Widzę, że teraz dopiero to kupiłeś.
Puf, nie masz kurwa mózgu. <laughs>
No mamy. Paku.
Kurwa, zjedzona dupą. O kurwa, nie zjedzona dupą. Ty, co jest kur... O.
O kur...
Chłop mi dwa tysiące koła obrażeń zajęło w sekundę i osiemdziesiąt siedem milisekund. Chuj kurwa chodzi.
O kur... Co on mi robi?
No.
Ty, co jest kur...
Czemu?
Jak może ktoś się więcej od Briar leczyć?
Czemu on? Co?
Gościu bomby rozbraja.
Kurwa.
Maria Jeleniewska.
Tego.
Kurwa Maria Nenenenewska. Teraz ten item. Oblicze ducha. Nie wiem, co on obliczył. Ale kurwa chyba wygraną naszej.
O kurwa.
Zabił! Pierwsza wygrana i kurwa nigdy już nie przegrywamy.
Ja. Ej, no, weź sobie, poczekaj na mnie, mnie ma.
W sumie mnie zwanshotują.
O kur... Boże, zobacz to! Ja pierdolę! Zobacz tą gierkę! Za sto dwadzieścia dziewięć złotych! Się normalnie jest za dwieście pięćdziesiąt trzy! To daje nam... Na Instantgaming możecie sobie kupić wszystko, co tylko chcecie za taniej, naprawdę! Każda gra jest tańsza! Możecie sobie kupić nawet taniej subskrypcje czy doładowania! D L C, gierki, doładowania, subskrypcje, wszystko, czego chcesz, dostaniesz taniej w moim linku w opisie! Kupujesz sobie gierkę, bliczkiem płacisz, jest opcja pliczkowania. Co musisz zrobić? Musisz wejść do linku w opisie, tam kupić gierkę i ja dostaję coś z tego i ty dostaniesz coś z tego! Zobacz! dwieście złotych doładowania do funduszu portfela PlayStation Store za sto siedemdziesiąt trzy złote oszczędzasz siedemnaście złotych. Także zapraszam do linku w opisie, tam wszystko macie i tam kupujcie gierki. Ty, wydaje mi się, że go rozpierdalam. Dobra, wiesz co? <laughs> Nic mu kurwa nie zadałem. O! Auf Wiedersehen, jak to mówią w kur...
Ty widziałeś, co on wyjebał?
Nie, miałem zamknięte oczy całą arenę. Co się stało? <laughs>
Je- jedną jeszcze zagram.
Ja nie.
Co ty? O, dobra. No to ja sobie zagram.
Panie Janie. Oczywiście, że zagram. Okazuje się, że masz na imię Jan.
Zrobisz?
Please! I beg you! Powiem ci, że to nawet nie był kurwa kondom.
Po chuj to ogląda.
Oglądam dalej. Ja oglądam cały mecz.
Chodź.
Hodge to taki item w T F T. <laughs>